Jesteśmy ponownie w kolejnym już, moi drodzy, sklepie z koleżanką. To już jest trzeci sklep, który dzisiaj kontrolujemy. Moi drodzy, to jest tak samo Społem, tylko to jest inna, moi drodzy, spółka w innym, moi drodzy, miejscu, ale też w Warszawie. I ujawniłyśmy dzisiaj, moi drodzy, kolejna przeterminowana żywność w obrocie. I dokumentujemy to. Gdzie to jest przeterminowana żywność? Co to jest? Mogłabyś podnieść? Moi drodzy, pasta pieczarkowa przeterminowana o jeden dzień. Do 29 września powinna być w obrocie maksymalnie.
Jaki jeden?
A tutaj jest, należy spożyć do 29, a dzisiaj mamy 30 września 2020, moi drodzy, do 20, moi drodzy, czwarty rok.
Następna. Nie do dzisiaj jest.
I zobaczcie, moi drodzy, tutaj jest na przykład kapusta kiszona, ważna do dzisiaj.
Tylko do dzisiaj i nie jest nawet przeceniona.
Proszę bardzo, i nie jest nawet, moi drodzy, przeceniona. Jak słusznie zauważyła koleżanka, to właśnie też jest, moi drodzy, wykroczenie z artykułu 100 ustawy o bezpieczeństwie żywności.
Jest do dzisiaj i nie jest przeceniony towar. Mamy tutaj następnie żurek do 29. Nie wiem. To nie jest, ale nie ma daty w ogóle.
Nie, tutaj nie ma daty.
Towar powinien być oznaczony datą, a nie ma...
Zobaczcie, moi drodzy, żurek, takie coś 29, jakiś kod chyba jest.
Ale nie ma daty ważności.
A weź obróć, obróć, żebyśmy wszyscy widzieli, że nie ma oznakowania.
Ale produkt nie ma w ogóle No właśnie nie ma ważności.
A na dole? Nie ma też? No rzeczywiście. A to też jest wykroczenie, moi drodzy.
To jest, moi drodzy, bez daty ważności.
To też jest, moi drodzy, wykroczenie. Żurek, moi drodzy.
Bez terminu ważności.
Nie wiem, czy nie ma terminu, czy nie, bo ja się nie znam, ale posłuchaj, jest termin, zobacz. 4.11 jest. Zobacz, jest, widzisz?
Ale
4.11 jest, nie zauważyłyśmy, więc tutaj ja prostuję, ale pasta pieczarkowa, moi drodzy, no pożal się, Panie Boże, moi drodzy, 29, dzisiaj mamy 30, moi drodzy, kolejna pasta makrela wędzona do jutra, moi drodzy, do 1 października też powinna podlegać już przecenie.
no mówię, no tutaj kapusta była do 30, do dzisiaj też nie.
Do 3 października kolejna. No do dzisiaj, no to już przecenie na pewno powinna podlegać. A kolejne, zobacz. I to jest kolejna firma, moi drodzy, tylko że Społem. Tylko że, moi drodzy, Społem to jest. To jest kolejna firma, tylko że po prostu jest to Społem. Kolejne Społem, zobacz, zobacz. No i to wszystko na kamerach, moi drodzy. Surówka z marchwi, 29.09.2024, zobacz. Proszę bardzo, kolejna.
I
29.09.2024. Dalej, 06, 02.10 też nieprzecenione, a powinno być przecenione zgodnie z przepisami. 9.10. To są, moi drodzy, przytrzymaj to jakbyś mogła, dobra?
poprośmy kierownika.
Ja tutaj poproszę może, wiesz, a mogłabyś tego tylko przytrzymać, żebyśmy, moi drodzy, to więc naprawdę cały czas jest przeterminowana żywność w obrocie.
A poproś kierownika. Poczekaj, ja potrzymam. Poproś kierownika.
Dzień dobry.
Pan poseł właśnie przechodził, Adrian Zandberg. Moi drodzy, proszę bardzo, 20.
Ale było fajnie zainteresować posła. Poczekaj.
Nie, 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 nie będziemy w to mieszali, bo on się tym nie zajmuje. Posła to nie będziemy mieszali w przeterminowaną żywność. Przeterminowana żywność to nie jest sprawa, moi drodzy, posła. Tego nie będziemy mieszali pana Zandberga. Ja pójdę po kierownika tylko, tak?
Pójdź po kierownika.
Dobra.
Nie wszędzie grzeją, wie pani.
Już czekaj. Proszę panią, chciałabym tam zgłosić, że tam jeszcze są inne produkty przeterminowane w obrocie. Tam. No, jakby pani mogła zobaczyć, nie? O, tutaj, tutaj, tak, tutaj, tutaj. No. Tak. Tak, ja już powiedziałam. Nie będziemy, wiesz, Renatko, posła mieszały w to, bo to nie jest kwestia. Proszę panią, to jest przeterminowane.
Pani tego nie...
Niech pani na datę patrzy, bo to jest przeterminowane.
Damy panu
Proszę bardzo, jest
No to ja przepraszam, zaraz przejrzę
datę. Jeszcze nie sprojowałam.
przeterminowane i to jest.
wszystkie.
Tak, ja rozumiem, to jest, proszę panią, przeterminowane.
Proszę tą do 9.
No.
Proszę bardzo. Tak, i to też jest przeterminowane, kolejne, trzecie.
A to jest do dzisiaj. Czemu to nie jest przecenione?
I to już powinno być przecenione właśnie.
Dobrze, ja zaraz może te surówki przejrzę, a później tam wszystko.
Tak, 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 bo to wie pani, naprawdę, widzi pani, ludzie starsi biorą, później będą mieli bóle brzucha. I to też jest do pierwszego, to też powinno być przecenione, nie? Kolejne są dobre?
Nie, kolejne są dobre.
No to dobra, dobra. Ja wezmę tylko sera i wiesz, możemy iść, bo już mam tam jedzenie kupione w domciu. To chodź.